Pojednajcie się z Bogiem. W wielu krajach na świecie toczą się niekończące się krwawe wojny, które niszczą rodziny, plemiona, narody. Opowiada Gloria, dwudziestolatka. Dowiedzieliśmy się o spaleniu pewnej wioski i o tym, że wielu zostało pozbawionych wszystkiego. Wraz z przyjaciółmi zainicjowałam zbiórkę potrzebnych rzeczy, jak materace, odzież, żywność. Pojechaliśmy zawieźć te rzeczy i po ośmiu godzinach drogi spotkaliśmy tych zrozpaczonych ludzi. Słuchaliśmy ich dramatów, ocieraliśmy łzy, pocieszaliśmy. Jedna z rodzin powiedziała: nasza córeczka była w domu, który spłonął. Wydawało nam się, że umarliśmy wraz z nią. Teraz, dzięki waszej miłości, odnajdujemy siłę, aby przebaczyć tym, którzy byli sprawcami naszej tragedii. Święty Paweł również miał takie doświadczenie. To właśnie on, prześladowca chrześcijan, spotkał na swojej drodze w sposób zupełnie nieoczekiwany całkowicie darmową miłość Boga, który potem uczynił go głosicielem pojednania w Jego imię. Stał się żarliwym i wiarygodnym świadkiem misterium Jezusa, Jego śmierci i zmartwychwstania, przez które pojednał świat z sobą, aby każdy człowiek mógł poznać i doświadczyć życia w komunii z Nim i z braćmi. Dzięki świętemu Pawłowi ewangeliczne przesłanie pojednajcie się z Bogiem dotarło i zafascynowało nawet pogan, których uważano za dalekich od zbawienia. Również my, mimo popełnianych błędów, które nas zniechęcają, mimo ułudy fałszywych zapewnień, że się bez tego nie obejdziemy, pozwólmy, aby Boże miłosierdzie, ta nieskończona miłość uzdrowiła nasze serce, abyśmy byli zdolni dzielić się z innymi tym skarbem. W ten sposób możemy dać swój wkład w realizację Bożego zamysłu pokoju wobec całej ludzkości i wobec całego stworzenia, który to zamysł przewyższa ludzkie przeciwności, jak o tym mówi Chiara Lubich w pewnym tekście. Na krzyżu, w śmierci swego Syna, Bóg dał nam najwyższy dowód swojej miłości. Przez krzyż Chrystus pojednał nas ze sobą. Ta fundamentalna prawda naszej wiary i dziś jest aktualna w całej swej wymowie. Jest objawieniem, którego oczekuje cała ludzkość. Bóg jest blisko wszystkich ze swoją miłością i kocha każdego miłością pełną pasji.
Nasz świat potrzebuje, by mu o tym mówiono. Możemy jednak głosić tę prawdę tylko wtedy, gdy wpierw będziemy ją głosić i przypominać samym sobie. Aż poczujemy się zanurzeni w tę miłość, nawet gdy wszystkie okoliczności zdawałyby się temu przeczyć. Cała nasza postawa winna uwiarygodniać tę prawdę. I dlatego trzeba pojednać się z bratem czy siostrą, jeśli mieliby coś przeciw nam. Miłujmy się tak, jak On nas umiłował, bez osądów i uprzedzeń, lecz z otwartością na przyjęcie i dowartościowanie tego, co jest pozytywne w naszym bliźnim. Z gotowością oddania życia jeden za drugiego. To jest najważniejsze przykazanie Jezusa. Ono winno wyróżniać chrześcijan. Jest ono tak samo ważne dzisiaj, jak w czasach pierwszych chrześcijan. Żyć tym słowem znaczy stawać się narzędziami pojednania. Żyjąc w ten sposób, wzbogacimy nasze dni gestami przyjaźni i pojednania w rodzinie i pomiędzy rodzinami, w kościele i pomiędzy kościołami, w każdej wspólnocie świeckiej i religijnej, do której należymy. Leticja Magri.